To jest... O, patrz, satana. Jesteś gotowy? O, popatrz go. Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. To wyjątkowy odcinek, dlatego że nawet ze względu na ilość wyjazdów i rozjazdów teraz nie zabraliśmy ze sobą statywu, ale to nic, dlatego że no, myślę, że o Aresowej wiosce powiemy w następnym odcinku, bo Ares już się wygadał, w związku z tym tajemnica na wózku to wiadomo, że nie ma najmniejszego sensu. A my przygotowaliśmy dla Was dzisiaj z okazji tego specjalnego odcinka, już praktycznie wiosennego, bo przypomnę, że Marzenę będziemy jutro topić. Będziesz topił jutro Marzenę? O, się zastanawia jeszcze. Natomiast my pokazujemy Wam to, co będziemy mieli dla Was na wózku Aresa na wiosnę. Wszystkie nasze programy w jednej pigułce. Zobaczcie sami.
Hadn't said, I can't help but wish that we would've met before we did. I hate thinking about all the years I spent.
Zaczynamy od naszych standardowych pozycji. Niezmiennie od 3 sezonów budują szałasy, noszą patyki, kłócą się i patrolują swój rezerwat. Czwarty sezon z kamerą wśród Bobermanów w soboty o 12:00. Ja już ty nic nie mówisz nigdy, wiadomo. Najlepsze rozrywkowe spotkanie tygodnia. Co dzieje się w fundacji, komu pomagamy, a także świeża porcja plotek w programie Prosto z Kenela w każdą niedzielę o 20:30.
You're the one I wanna change with. You're the one I wanna stay.
Jak posadzić jajka? Co potrzebne jest, by zrobić galat lub pizzę? W swoje podboje kulinarne zabierze Was wraz z Tatełem sam agent Wątrobianka. Poradnik agenta Wątrobianki w poniedziałki o nowej porze, 20:30.
Used to be the one who'd leave when things were getting hard in the season.
Kolejna kura nie żyje. Agencie! Afery na dworze. Kogo poszukuje policja? Kto zabija kurczaki? Naszym reporterom nie umknie żaden skandal. Aresowe wiadomości w piątki o 20:30.
You're the one I wanna stay with as I go through all the change.
Ale to nie koniec, bo oprócz wszystkich programów, które mamy do tej pory, będziemy mieli dla Was również kilka niespodzianek. Zobaczcie sami. Nadszedł ten czas. Nasza najwspanialsza, jedyna, nieugięta w jedzeniu, słynąca z ciętego języka i dobroci przemówi. Oświadczenie królowej Szmunci Wędzonki w każdą środę o 20:00.
You're the one I wanna be with.
I na koniec pierwszy w historii serial z udziałem zwierząt. Wielkie gwiazdy, wartka akcja, radość i szczęście w pierwszym i jedynym serialu Moda na muchę. W soboty o 20:30. Premiera już 31 marca.
Changes. You're the one I
Warto jest więc być z nami, bo razem wieziemy radość. Kończymy dzisiejszy odcinek. Życzymy Wam wspaniałego tygodnia. Niech to będzie uśmiechnięty. Niech każdy dzień będzie uśmiechnięty. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się ciepło, a już jutro pamiętajcie, że poradnik agenta Wątrobianki o nowej godzinie o 20:30. Buziole, bambole. A, o to szatan, a jakiś szatan, a, jakiś szatan, a tak to jest. A tak to jest szatanie. O, patrz, szatana. To jest szatan.